Hej, siema, yo, yo, jestem Pec i dzisiaj sobie kolejny odcinek zrobimy z GoodGame Empire. Kurde, fuck, dobra. Jak tutaj Złotego Kolosa troszeczkę robię, 200, 103 punkty. Wiosenny festiwal, sprawdźmy, 80 punktów. Jak też nomadów trochę tak lecę, 27 pozycja. No nagrodę może za 50 zdobędę oraz trochę teraz robię konkurs szlachectwa, wykuwanie elementów wyposażenia. Mam miejsce 16 w rankingu. Może trochę spróbuję powalczyć chociaż o miejsce pierwsze. Nie zaszkodzi jakaś tam walka. No dobra, tutaj przed filmikiem powysyłałem ataki na baronów, żeby zdobyć wyposażenie do ulepszenia. Aha, dobra. Aha. Dobra, coś tam zdobyłem. Coś tam zdobyłem. Coś tam zdobyłem. Coś tam zdobyłem. Kurde, ja chcę wyposażenie, typy. Typy, typy. Niedługo będę musiał odblokować te szczyty. Dobra. Zróbmy to tak, że powysyłamy ataki na baronów. Szybko tak. Fuck, nie wywiad, tylko atak, bo nie trzeba tu tak na małych poziomach. Wow, a mnie ręka. Dobra. Nie wywiad, nie wywiad. Zawsze się mylę. Dobra. Rubinki, wysył... Nie wywiad, kurde. Dobra, atak. Zupełnie rubinki. Już mi się rubiny kończą, ale będę musiał wtedy za piórka lecieć. Kurde. Dobra, ale ważne jak żeby było jak najwięcej ataków, bo muszę wyposażenie zdobyć. No, no. Dobra.
Dobra, za piórka muszę. Dobra, jeszcze coś tutaj widzę. Dobra, już muszę za piórka. Żeby było ataki jak najszybsze. Wyposażenie jakby mi dropiło. Muszę, kurde, sobie właśnie zrobić dowódcę na wyposażenie, bo mi się wtedy w takich eventach przyda bardzo. Atakuję bez dowódcy i fajnie. Dobra. Ważne jest właśnie, żeby regularnie atakować baronów, bo z nich są, jak będą mieli te barony większe poziomy, to wtedy potem dużo złota z nich jest, a baronów bardzo łatwo się atakuje. Znaczy w sensie słabi są dosyć. Słabsi na pewno niż taki gracz typowy. I oni oprócz tego złota to jeszcze mają kasę, jak nabijemy z nich, to oprócz tego kasy to jeszcze ile nam dropnie elementów wyposażenia. Że warto się opłaca. A jeżeli... Chwila. Jeszcze za to później powiem. Jeszcze chyba jeden da radę atak. Chyba. No dobra, jest.
A dobra. Dobra, kurde, muszę trochę poatakować nomadów, bo czas się kończy, mam 27 miejsce, a chcę powalczyć o to pierwsze. Nigdy, nigdy nie zaszkodzi powalczyć. Zawsze jest malucieńka szansa, że... No malucieńka, nie zawsze, że malucieńka, ale zawsze jest jakaś tam szansa, że uda się. Tutaj akurat malucieńka, ale... Mam markiza, muszę właśnie chwały też zdobyć. 2004 punkty, znaczy mocy, w sensie potęgi. Dobra, 27 miejsce, a tutaj miejsce 17. Kurde. To muszę się brać zaraz do roboty. A festiwal jeszcze jest 31 dni. Pamiętam, że wtedy było 17 dni zostało i w te 17 dni całe te wszystkie nagrody zdobyłem i jeszcze kilka z następnych. Dobra, sprawdźmy co tu posty. Muszę, kurde, ja nienawidzę sobie wysyłać, że na jednym poście mam dużo drewna, a mam mało kamienia, a na drugim dużo kamienia, a mało drewna i nienawidzę w ogóle wysyłać tych wózków sobie. Jest takie... Ech. Tutaj może coś tu przyspieszę. <clears throat> Właśnie, bo tu muszę misję też trochę porobić. Zostało już mi kamienia brak. O ja. Dobra, walić to. Do końca akwy zostało 10 godzin. Oznacza to, tu piszę ile czasu zostało oraz ten czas też jest pokazywany tutaj, tu, no jak najedziemy i w ogóle. O co chodzi tym, dla tych, którzy mnie oglądają, a zbytnio nie wiedzą o co chodzi. Za 10 godzin i 20 minut archipelag sztormu zostanie zalany. O co znaczy? To znaczy, że po prostu wszystko, co tu jest, te zamki, to co zbudowane ja mam, inni gracze, zniknie, zniknie. Teraz tak jakby kraina zostanie znów jakby Zostanie wyczyszczona i tak jakby znów zablokowana, czyli mam teraz odblokowaną, mogę wejść, to znów potem zostanie wyczyszczona, zablokowana i tak jak teraz mam ogniste szczyty zablokowane, muszę płacić zasoby i będzie trzeba znów płacić zasoby i znów wbijasz, robisz misję, zdobywasz akwamaryn, budujesz statki. Za jeden statek poziomu pierwszego zdobywamy 50 punktów ładunku. I cały sojusz tak zdobywa te punkty ładunku. I tutaj mamy ranking w soju. Ja mam 4250 punktów ładunku. I na przykład moi koledzy z soja. Szybki Kasper 200, nie wiem, i Violetta 2950 i w ogóle. I to się wszystkie te punkty sumują i nagrody są dla wszystkich członków sojuszu lub po prostu do skarbca, zależy jaka nagroda. Nagroda za 5000 punktów jest taka, tu za 15, potem 50, 90, wtedy o, tu już się zaczyna dla wszystkich członków sojuszu. To ja pamiętam, jak grałem kiedyś, to właśnie mnie... Pamiętam, jak chodziłem do Ludzi Lodu czy do Królestwa Polan na kilka minut, żeby odebrać sobie takie, wziąć te nagrody z akwy. O, tutaj klejnoty. Tu oto kolejne fajne. O, i to jest nagroda top 5, w sensie tu mamy ranking pierwsze, drugie, trzecie, czwarte i piąte. Aż te 5 miejsc dostają tą top 1, a to nagroda top 1. Czyli tylko pierwsze miejsce. O, coś tam dostałem z ataku. I jeszcze bardzo ważna rada dla tych, którzy nie znają się na akwie. Ważne jest, żeby atakować wyspy. Na początku, jak jest mały, ma się poziom, mało wojska, to jest nawet dobre robienie te misji, te ulepsz dom do tego, czy na początku, czy tam albo jak się ma mały poziom, mało wojska. To jest dobre robienie misji, zdobywanie już akwamarynu, ale to nic nie pomaga. Nie, tym najwyżej, nie wiem, z 300 punktów nabijesz, albo z 1000, jak się będziesz ciągle robić, ciągle, ciągle. Ale najlepiej tu ze przesłać z 400 wojska, czy co. Dobre narzędzia i atakować wyspy z akwamarynem, w sensie o takie lub te duże. Gdzieś tu są, nie chce mi się szukać. <laughs> Bo z takiej małej wyspy dostaje się 11 500 akwamarynu, z czego jeden statek poziom pierwszy kosztuje 150, czyli to se 11 500, nie chce mi się liczyć, więc odpalę kalkulatora.
500 podzielić na 150 równa się 76 statków by się za to zbudujemy. Jak dobrze policzyłem. Aha, no. 76 statków. Z czego tak, 76 razy 50. Jeden statek daje poziom pierwszy, jeden daje 50 punktów ładunku, czyli 3800 punktów nabijemy. Warto też ulepszyć sobie warownię, czyli ten zamek, tą twierdzę. Wtedy będzie, bo jak widać szybkość budowy, wtedy statek będzie zamiast w godzinę, to 30 minut nam się budował. Okej. Na piacha tu mi się buduje. Muszę kurde wiochę sobie odblokować tu. A chuja już coś wpłacę, bo to tak będzie, że nigdy tej wiochy nie odblokuję. Monety też już na maksa wpłacę. Bo akurat są. <laughs> Tu już monety już też wpłacę. Jak się ma dużo monet, to najlepiej wtedy zapłacić takie rzeczy. Dobra, dobra. 27 miejsce, kurde. Będę walczył do tej też nagrody, do tej. A tutaj muszę poulepszać. No 17 miejsce. Walczymy. Tylko nam elementów mi brakuje. W ogóle też możemy w taki potrójny dawać. Wtedy też nam się zrobi, ale wtedy w tej samej jakości. I ciekawe, czy mi zaliczyło. Ta, zaliczyło mi, jak widać. O, a tak doszedł kolejny. O kurde, co tu się dzieje? Kurde. No, ataki dochodzą powoli. Tu można uzupełnić automatycznie. Akurat mi się na całe starczyło. O, dobra.
Kurde, kichnę zara. <clears throat> W ogóle kasztelana mi się zbrojka. O, yeah, fragment mapy. Tutaj tą zbrojkę sobie zostawię. Tu na tym kasztelanie. Okej. I tutaj se ten kasę w to wtopię. O, jakiś topór. Zwiększa prędkość poruszania się tak. A to jest dowódca. O, ciekawe, ciekawe. Które miejsce mam? 11. Kurde, jak ma ten typ 68 tych punktów, a ja 25, to jak to mam? Jaki typ? Jaki typ? Typ, dip. No dobra. Ataki sprawdźmy, jak to poszły. Dupa. Słabe. Dupa. Dobra. O, kolejne. Dupa. Ja tu wyposażenie chcieć. Wyposażenie. Szkoda, że technika nie ma, bo bym się ulepszył trochę na dowódcę. 10 minut. O, aha, nie mam przecież nic. Fajne w ogóle to promocje, kurde. Wow. To jest właśnie mój dowódca. Plus 10% czasu do wykrycia twojej armii przez wroga, plus 10% żołnierzy dostępnych na twoim froncie, plus 76,7% siły bojowej żołnierzy dystansowych, minus 49,2% ochrony murów przeciwnika, plus 40,1% siły bojowej żołnierzy walczących wręcz, minus 35,9% ochrony fosy przeciwnika, plus 34,4% prędkości poruszania, plus 29,4% czasu do wykrycia twojej armii przez wroga, plus 20% punktów chwały, zwiększa prędkość pomieszczenia w drodze powrotnej o 30%, zwiększa pożary żary podczas grabieży o 4% i zwiększa siłę bojową atakujących dziedziniec o 2%.
A się naczytałem, ale się naczytałem. Dupa, słabe znaczy słabe. Nic, dupa. Dobra. Zróbmy to tak. Fakt, co ja zrobiłem. Nie pomyślałem, zapomniałem. Aha, zapomniałem, jak to działa. Już wiem, już wiem. Tu się pozbędę. Ulepsz klejnot. Oh, yeah, yeah. Aha, aha. A. <clears throat> Nie no, dupa, dupa. Dobra, sprawdźmy atak doszedł. Dupa. Oferta jakaś? No, fajna jest. Dobra, będę się z wami żegnał powoli. Dobra. Drewienko tu se zbiorę. Tu nic. Tu też nic. Okej. Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, w ogóle sprawdzę jeszcze, ile punktów ma sojusz. 874, nie no. W ogóle mam pomysł, myśl, żeby założyć swój sojusz, ale jeszcze nie teraz. Może kiedyś taki dobry chcę założyć. Dobra. O, coś trafiło się. Okej, to na tyle z tego nie poradnika, tylko z filmiku GoodGame Empire. Dziękuję za oglądanie. Był z wami Pec. Zostaw like oraz suba. Na razie.